Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj trochę dziwny film z samochodu. No słuchajcie, moja Alfunia trochę stała ostatnio. Ło, słyszę po pompie paliwa, no że chyba mi nie odpali. No nie no, nie ma prądku. Co zrobić w takiej sytuacji? No, w ogóle czasami, no wiecie, stoi auto, trzeba je naładować. Wpadło do mnie ostatnio coś od Baseusa, a mianowicie ich Jump Starter, więc sprawdźmy sobie, czy to urządzenie w ogóle da radę, zadziała. Tu w ogóle już je wyjąłem. Jest to taki power bank, powiedzmy, naładowałem go do stu procent. Pojemność, wszystko jest w informacjach o nim, gdzie tu co w ogóle widać. Teoretycznie ma to pojemność dwanaście tysięcy miliamperogodzin, realne siedem tysięcy. Przy ładowaniu z portu U S B, no to bym się zgodził, bo akurat telefon naładowało mi to półtora raza. A przy odpaleniu samochodu sześćset amperów, tysiąc w strzale, teoretycznie powinno odpalić benzyny do sześciu litrów, diesla do trzech i pół. Ja mam dwa przecinek cztery litra benzynę, więc dobra, otwieramy maskę, spróbujemy w ogóle odpalić. Widzieliście, że się nie odpala. Co wewnątrz? Było małe cięcie, bo w kabinie to trochę słabo. Co wewnątrz tego urządzenia w ogóle, tego Baseusa? Dostajecie tak naprawdę sam moduł, który wygląda w taki otóż to prosty sposób. Ja go sobie naładowałem, pojemność dwanaście tysięcy miliamperogodzin. Przy ładowaniu przez U S B typ C, y, zwykłym możecie wypuścić z niego, naładować telefon. Sprawdziłem, moje S dwadzieścia Ultra naładowało się mniej więcej dwa razy półtora, więc no siedem tysięcy teoretycznie da się napompować. Są też jeszcze światełka w nim. Gdy przytrzymacie ten przycisk, możecie sobie je włączyć. Albo jest światło ciągłe, albo jest migające. Trzy długie, trzy krótkie, trzy długie, czyli trzy krótkie, trzy długie, trzy krótkie, czyli S O S lub też miganie ciągłe. No i oczywiście sam moduł, który służy do tego, żeby to podłączyć, mm, odpalić samochód, no bo mój niestety się nie chce odpalić. Dobra, ja mam jeszcze moje urządzenie od Autotoola. Zobaczymy w ogóle, jak mój akumulator teraz chwilowo wygląda. No to podłączamy, sprawdźmy, sprawdźmy. Minus do minusa. To mamy tutaj. Plus do plusa. I co? Co mój akumulatorek, że tak powiem, pokazuje? Nie wiem, czy widzicie, ale ja tu widzę siedem volt, siedem przecinek zero dziewięć volta. No to nawet go nie testuję, bo go grubo rozładowałem. Auto trochę stało. Chociaż nie wiem, to się da zobaczyć. O, tu widzicie, siedem zero dziewięć, no czyli masakra. Dobra, sprawdźmy, czy ten dzyngel od Baseusa to w ogóle, że tak powiem, ogarnie. Dobra, jak to złożyć? Musimy to tu wepchnąć tyczkę. Ja sobie radzę jedną ręką, bo dzisiaj z łapy nagrywamy. A więc dobra, to wpinamy tutaj.
Dobra, może cięcie, bo jedną ręką tego nie zrobię. Dobra, urządzenie podpięte, zaczyna nam migać, no i standardowo plus do plusa. O, musimy jakoś wpiąć tu u mnie, aby się dało. No dobra, siedzi, minus do minusa. Włączamy go tutaj. No i dobra, spróbujmy odpalić. Czy Alfa w ogóle ruszy z tak bardzo rozładowanym akumulatorem? No to testujemy. Ja wchodzę do auta. Sukces! Auto odpalone, czyli co? Jump starter, szczerze mówiąc, można powiedzieć krótko, że działa. Dobra, zróbmy jeszcze raz, zgaśmy ją. Drugie odpalenie też dała radę. Nie będę jej bardziej męczył, bo akumulator muszę naładować, ale widzicie, że sprzęcior działa. No więc krótko tyle. Jak ktoś szuka tego typu urządzenia jump startera, to myślę, że ten bajer od Baseusa spokojnie w takim razie da radę. Tyle. Trzymajcie się ciepło. Hej! Jeszcze może chwilę dodam. Dwa razy odpaliłem to autko na tym właśnie urządzonko wyjąłem, odpiąłem. Patrzcie, zostało dwadzieścia procent. Czyli no teoretycznie na dwa strzały w przypadku diesla dwa cztery takie coś da radę, więc no cóż, można korzystać z tego typu urządzeń.